Bardzo ważny. Otóż już dzisiaj jest ostatnia szansa na to, żeby dołączyć do klubu All Inclusive, ponieważ jeżeli jutro do mnie napiszecie i powiecie: Olu, a czy ja mogłam dołączyć do klubu All Inclusive, to ja ci powiem, że nie, sorry. Taka możliwość przepadła i już nie jest dostępna. I dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić takim przemyśleniem na temat tego, kiedy jest najlepszy moment na to, żeby zacząć się uczyć języka angielskiego. I nie będę Wam mówiła, że teraz, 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 ale jest to, słuchajcie, temat do przemyślenia. Jedno z moich ulubionych powiedzeń brzmi, że najlepszy moment na to, żeby naprawić dach, jest wtedy, jak słońce świeci, a nie kiedy leje deszcz. I myślę, że to w dużej mierze jest prawdziwe. Rozmawiałam dzisiaj z Anią i z Joasią, z którymi tutaj pracujemy w najlepszych kursach angielskiego. Joasia jest już po pierwszych spotkaniach wprowadzających nowych ludzi, którzy dołączyli do klubu All Inclusive. No tutaj tak jakby wiecie, w nasz system. Joasia powiedziała, że sporo mamy takich osób, które są w tym momencie w jakiejś trudnej sytuacji życiowej, że nastąpił jakiś kryzys, że jest jakiś tak zwany, to mówię brzydko, ogień pod dupą, czyli że jest bardzo mocny bodziec, bardzo mocna jakaś sytuacja, która powoduje, że taka osoba postanowiła dołączyć do nas do klubu. I to może być na przykład taka sytuacja, jak teraz mamy jedną z pań, gdzie po prostu to jest strasznie smutna historia. Ona napisała, że całe życie poświęcała się dla wszystkich naokoło, że zawsze poświęcała się dla dzieciaków, że zawsze poświęcała się dla męża, że o sobie zapominała i zostawiała siebie zawsze na samym końcu. A teraz te dzieciaki odchowała dla męża, co tam <laughs> miała wszystko zrobić, to zrobiła. No i tak, dzieci odchowałam, rozwiodłam się i ten. No a teraz muszę zająć się sobą, dlatego że to mąż załatwiał różne sprawy, jeżeli chodzi o właśnie język angielski, bo oni mieszkają w Wielkiej Brytanii, że on załatwiał wszystkie sprawy urzędowe, no a teraz ona musi poradzić sobie sama. I to jest przykład takiej osoby, która jest już w tym momencie w kryzysie i ona musi, słuchajcie, tego angielskiego się uczyć i wszystko załatwiać w najtrudniejszym dla siebie najprawdopodobniej momencie swojego życia. Czyli nie dość, że jest jej ciężko emocjonalnie, psychicznie, na pewno finansowo, to ona w takiej sytuacji nagle zostaje jeszcze bez wsparcia i bez języka.
To jest taki przykład właśnie naprawiania dachu w deszczu. Czy ona ten dach zdoła naprawić? Czy ona się nauczy tego języka angielskiego? No pewnie, że tak. My tego dopilnujemy. Ale to będzie obkupione bardzo dużym kosztem takim dla niej emocjonalnym na pewno. No bo już jest jej ciężko, no to wiecie, mówi się, że dopiero jak jest odpływ, to widać, kto pływał bez gaci. No i tak mi się wydaje właśnie, że tutaj no po prostu ona jest w sytuacji, gdzie okazało się, że pływała bez gaci. Pomimo swoich najlepszych intencji i bardzo ciężkiej pracy, bardzo dużego wysiłku. To nie wynikało z żadnego lenistwa, z żadnej, wiecie, z jakiejś brawury. To wynikało po prostu z tego, że ona zapomniała w tym wszystkim o sobie, nie? Że angielski nie był dla niej priorytetem i że ona oczekiwała z nauką aż do tego momentu, kiedy pojawił się kryzys. Podobny kryzys w sytuacji, kiedy pisze do nas pan i mówi, że on ma rozmowę kwalifikacyjną w języku angielskim w przyszłym tygodniu i on w tydzień potrzebuje nauczyć się języka angielskiego. Kiedy wiadomo, że nawet najlepszy system wymaga czasu po prostu, bo nauka języka angielskiego to jest jedna z tych rzeczy, które wymagają wysiłku i czasu. Albo sytuacja, w której pani już otrzymała pracę i okazuje się, że jest tak jakby, że jej angielski zupełnie nie dorasta do stanowiska. I ona w tym momencie nie dość, że wdraża się do nowej pracy, co już jest dla niej dużym obłożeniem, a dodatkowo musi tego języka angielskiego uczyć. I wtedy jest ciężej. To wtedy jest tak, jakbyśmy, słuchajcie, naprawiali ten dach, kiedy leje deszcz. Rzecz w tym, kiedy jest, słuchajcie, najlepszy moment? No póki tego kryzysu jeszcze nie ma. Albo po tym, jak już ten kryzys w jakiś sposób został zażegnany. Dlaczego? Dlatego, że to się nigdy, słuchajcie, na jednym kryzysie nie kończy. Bo takie nasze życie jest, że spotykają nas rzeczy trudne. Napisała do mnie ostatnio taka bardzo bliska mi osoba, która uczyła się u nas w najlepszych kursach angielskiego. I ona też dołączyła, słuchajcie, do nas w momencie takiej ulewy. Ona dołączyła do nas właśnie w momencie odpływu, jak się okazało, że pływała przez całe życie bez gaci, no bo znowu poświęcała się dla wszystkich naokoło, ale o siebie nie zadbała. I to była, słuchajcie, taka, nie powiem z imienia, bo też chciałabym jej zachować tak jakby jej prywatność, ale ona dołączyła do nas, wiecie, w jakiej sytuacji swojego życia, na jakim zakręcie życiowym. Ona dołączyła do nas w momencie, kiedy miała raka i ona nie chciała być obciążeniem dla swojej rodziny. Musiała bardzo często na chemię jeździć do szpitala i ona po prostu, słuchajcie, też uczyła się języka angielskiego na łóżku szpitalnym po prostu.
I podczas kiedy dla jednej osoby to byłby absolutnie nie najlepszy czas na naukę i ja bym też odradzała, ale ona właśnie stwierdziła, że to jest ten jej kryzys, to jest ten kopniak, którego ona potrzebowała. Słuchajcie, zabrała się za siebie i tak, nie dość, że pokonała raka, nauczyła się języka angielskiego, załatwiła sobie lepszą pracę. W tej nowej pracy zaraz, słuchajcie, jej tam dali stanowisko brygadzistki, czyli awansowała jeszcze w nowej pracy. Nie dość, że takie przeolbrzymie zmiany, to jeszcze pomogła swojemu dziecku dostać się na praktyki w jednym z najlepszych miejsc w swoim mieście. Z tego powodu, że ona wykorzystała wiedzę z kursu, jak zdobyć wymarzoną pracę w Wielkiej Brytanii, do tego, żeby zdobyć praktyki dla tego dziecka. Z tych praktyk dziecko dostało odpowiedź, że oni są pod olbrzymim wrażeniem profesjonalizmu tej aplikacji i zachowania się tego dzieciaka w procesie rekrutacji. To się nie spotyka. I to już byłby happy end wtedy u niej, ale to nie jest happy end, dlatego że ten happy end ma, słuchajcie, kolejny zwrot, a mianowicie ta osoba ostatnio do mnie napisała z informacją, że odszedł od niej mąż i że została z dziećmi sama. I tak się stało. I to jest bardzo trudne. I to samo w sobie jest bardzo trudne i bardzo ciężkie. Ale jej pocieszeniem w tym wszystkim jest to, że ma cudowne dzieciaki przy sobie, ale też, że ona nie musi zmagać się jeszcze z barierą językową oprócz tego wszystkiego, nie? Że ten czas, który ona zainwestowała wcześniej i ta energia, którą ona zainwestowała wcześniej, że to odpłaca teraz w takiej formie, że ona jest niezależna i finansowo, i tak jakby językowo. I to jest, widzicie, to, że raz w życiu okazały się gołodupcem, w sensie taką osobą, która pływa z gołym tyłkiem i to się okazuje, jest odpływ i nagle się okazuje, że stoisz bez gaci. To jej się to zdarzyło raz i ona nie pozwoliła na to, żeby to się przydarzyło drugi raz. To znaczy ona... Znowu był odpływ i okazało się, że ona jednak tym razem pływa w gaciach. I ja myślę, że to jest przepotężna różnica. Więc słuchajcie, czy w kryzysie, czy nie w kryzysie, to tego angielskiego warto jest się uczyć. Jeżeli ty jesteś w sytuacji już teraz kryzysowej, to naprawdę nie czekaj na to, aż się przydarzy kolejny kryzys i kolejny, bo takie będą się przydarzały. Niech ten kryzys teraz, niech ta trudna sytuacja będzie już taką ostatnią.
Powiedz sobie, już nigdy nie pozwolę na to, żebym znalazła się w tak beznadziejnej sytuacji życiowej, że oprócz tego, że mam trudności życiowe, to jeszcze jestem bez języka. Nie? Mi takie postanowienie, że jest ostatni raz. Nie dopuszczę już nigdy więcej do takiej sytuacji. Tym razem nauczę się angielskiego. A jeżeli takiego kryzysu w tym momencie u ciebie nie ma, to nie dopuść do tego, żeby kiedykolwiek być obarczonym czy obarczoną nie tylko tym kryzysem życiowym, który się przydarza wielu osobom. Zawsze myślimy, innym się przydarza, mi się nie przydarza. No a się przydarza, bo każdemu się przydarza, nie? Nie pozwól, żeby sobie jeszcze dodatkowo siebie obciążać słabym angielskim czy brakiem znajomości języka angielskiego w takiej sytuacji. A być może jesteś osobą, która mieszka w Polsce, która angielskiego nie potrzebuje w ogóle do tego, żeby funkcjonować na momenty kryzysowe i myślisz sobie, mnie to nie dotyczy. Ale właśnie to też zwróćmy uwagę na to, że kryzysy to są różne. Dla ciebie kryzys może być to, że pojedziesz na wycieczkę zagraniczną i będziesz jedyną osobą w grupie, która jest niemową językową. I ten wstyd to już wystarczy ci za taki kryzys, nie? A być może jesteś taką osobą, która ma możliwość pojechania na wycieczkę zagraniczną, ale nigdy nie pojedzie, no ze względu na ten angielski i życie ci ucieka i masz tego świadomość, że ten zegar tyka, a tobie uciekają fantastyczne możliwości przez ten brak angielskiego. To już jest wystarczająco duży, słuchajcie, też kryzys bodziec, nie? Nie czekaj po prostu, aż cię życie w dupę kopnie. Zabierz się za siebie teraz, nie? Moi miśki. Dzisiaj zamykamy zapis do klubu All Inclusive. Link w opisie. Ostatnia szansa na to, żeby skorzystać. Ja mogę cię doprowadzić do wodopoju, ale napić musisz się sam. Życzę ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem twojego życia, bo tylko ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, no właśnie, na ile przygotowywujesz się i podejmujesz mądre decyzje w swoim życiu, tak żeby naprawić ten nasz dach, żeby pracować nad naszymi trudnościami, słabościami, póki jeszcze świeci słońce, żeby nie czekać na ten czas, aż będzie lało. I to nie tyczy tylko oczywiście umiejętności językowych, ale wszystkich naszych jakichś słabości i takich obszarów do pracy, nie? Mogą być różnej natury. Moi miśki, cudownego poranka, cudownego dnia, cudownego życia i mam nadzieję do zobaczenia w klubie All Inclusive. A, i to jest ostatnia oczywiście poranna motywacja, która jest publiczna. Jutro się owszem usłyszymy w porannej motywacji, ale tylko z tymi osobami, które dołączyły do klubu All Inclusive. Dzięki Wam wszystkim za uwagę i za Waszą obecność w tych porannych motywacjach właśnie przez ten czas kampanijny. Ściskam, pozdrawiam, do zobaczenia.